Kolejne prezenty dla frankowiczów. Stanowcze nie dla waloryzacji kapitału, przedawnienie roszczeń banku po nowemu, prawo zatrzymania do kosza. Prezenty rozdał Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej w postanowieniu z 11 grudnia i w wyroku z 14 grudnia 2023. Ale po kolei. 11 grudnia Trybunał wydał postanowienie w sprawie banku Millennium przeciwko klientowi i stwierdził, że po uznaniu umowy za nieważną, banki nie mają prawa domagać się od konsumentów kwot innych niż kwota kapitału. Oznacza to, że kredytobiorcy nie będą musieli zwracać do banku żadnych kwot związanych z waloryzacją kapitału. Tym samym sprawa pozwów o waloryzację i bezumowne korzystanie z kapitału wydaje się zamknięta. 14 grudnia Trybunał wypowiedział się w kwestii przedawnienia roszczeń banku o zwrot kapitału, a ściślej mówiąc o terminie, od którego zaczyna się jego bieg. I jaki efekt? Przedawnienie roszczeń banku o zwrot kapitału rozpoczyna się w momencie złożenia przez klienta reklamacji albo w momencie złożenia pozwu. Decyduje wprawdzie sąd krajowy, ale nie będzie dla banków zasadne przeciąganie postępowania sądowego w sprawach frankowych. Przypomnijmy, okres przedawnienia w przypadku banku to 3 lata. I na koniec perełka. Prawo zatrzymania według TSUE nie ma zastosowania w sprawach frankowych. I to w zasadzie kończy spór w tej kwestii, choć pewnie zacznie falę nowych bankowych lamentów. Mamy więc atomową końcówkę roku dla frankowiczów. A wy jak sądzicie? Dajcie znać w komentarzu.